Długie czasowniki, być może trudne czasowniki, ciężkie w wymowie, ale też popularne i przydatne, dlatego dziś musisz się ich nauczyć. Jeżeli nie kojarzysz któregoś z tych słów, to dzisiaj ja sprawię, wrzucę Ci do głowy to, że będziesz po prostu umieć się posługiwać tymi słowami, bo nawet jeżeli jesteś na poziomie A jeden, czyli dopiero zaczynasz angielski, to warto się tych czasowników nauczyć, ponieważ będziesz ich używać nawet na początku swojej drogi. No to co, lecimy? Pierwszy, participate. Znasz czy nie znasz? Kojarzysz participate? Słuchaj, on może być synonimem z czymś takim jak take part. Take part i participate to jest brać w czymś udział, partycypować. Mamy coś takiego w języku polskim. I na przykład jakieś zdanie, żeby to zapamiętać. She loves to participate school activities albo jakieś school competitions, czyli szkolne aktywności, czy jakieś tam konkursy. She loves to participate. To participate. Na przykład you are, czyli ty jesteś participating, partycypujący, biorący udział, czy też biorąca udział in my class. Czyli ty teraz na moich zajęciach bierzesz udział, partycypujesz. Ma to sens? Jedziemy dalej. Appreciate. Spróbuj to wypowiedzieć. Appreciate. Wygląda trudniej, wygląda dziwnie. Appreciate. Trochę po włosku. Być może po włosku jest tak samo. Appreciate. Tymczasem po angielsku appreciate. Appreciate. Spróbuj to wypowiedzieć. Appreciate to jest docenianie czegoś. Tak, możesz powiedzieć komuś thank you, znasz to, thank you, ale możesz też powiedzieć I appreciate, czyli takie ja doceniam. Na przykład I appreciate your help. I appreciate your help with this project, czyli doceniam Twoją pracę, Twoją pomoc w tym projekcie. I really do. Następnie mamy coś takiego, zobacz, recommend. To recommend, rekomendować, no tak by to można sobie przetłumaczyć, ale to jest coś więcej. To recommend oznacza polecać. Bo zobacz, jak często coś rekomendujesz. Rekomenduję to oficjalnie, moją pieczęcią. No tak raczej nie mówisz, ale polecasz coś komuś bardzo często, tak? Albo prosisz kogoś o polecenie. Could you recommend me something? Na przykład, could you recommend a good movie? Tak, możesz mi polecić dobry film? Albo can you recommend a good restaurant in this area? Czy możesz mi polecić jakąś dobrą restaurację w tym rejonie? A jak z czegoś jesteśmy naprawdę zadowoleni, to można powiedzieć I recommend that. I recommend it. I recommend the product. Widzisz, ja polecam, rekomenduję. Koniecznie to opanuj. To teraz coś takiego łatwiejszego. Congratulate. Kto nie zna tego congratulations? Tak najczęściej to używamy, tak? Gratuluję Ci czegoś, congratulations. Ale to są gratulacje, rzeczownik. Natomiast tutaj to congratulate, gratulować coś. I w zdaniach to wygląda tak, I congratulate you on. To jakby gratuluję Ci tak jakby na coś, tak? Na przykład I'd like to congratulate you on your promotion.
Promotion to nie jest promocja, tylko awans w pracy. I congratulate you on your promotion. Albo coś takiego codziennego. I congratulate you on buying a new car. Czyli gratuluję Ci tak z powodu kupienia nowego samochodu. Yeah, congratulations. Ale prawdziwym hitem tej listy, w której to omawiam, co bardzo ważne, omawiam, to nie jest lista, o, musisz się tego nauczyć. Omawiamy to i zapamiętujemy przez to, jest recognize. Recognize. To recognize to jest tak coś rozpoznawać. Ale nie tylko. Podam Ci też inne znaczenie. I powiedz mi teraz szczerze, jak Ci się podoba do tego momentu moje tłumaczenie tych zwykłych czasowników, zwykłych słów angielskich, ubranych trochę w zdania. Trochę coś tam ciekawego staram się dorzucić do tych słów, żeby je być może łatwiej zapamiętać, żeby je sobie tak skojarzyć, to memorize, żeby łatwiej zapamiętać. Bo jeżeli Ci się to podoba, to nie tylko zostaw coś po sobie, ale pamiętaj, że coś takiego robię też w szkole czasowników. Tam mamy najpopularniejsze czasowniki, najczęściej używane czasowniki i przerabiamy jeden po drugim do każdego minimum. Trzy przykłady w zdaniach w różnych konfiguracjach, też w czasie przeszłym. Jeżeli czasownik ma na przykład formę przeszłą nieregularną, to też to uwzględniam, też to wszystko tłumaczę, więc koniecznie, jeżeli chcesz się nauczyć najpopularniejszych czasowników angielskich, chcesz je opanować, sprawdź ten projekt. A zatem to recognize oznacza coś rozpoznawać, ale nie tylko, jak wspominałem, bo to też jest uznawać coś lub kogoś. Na przykład można by powiedzieć tak zwyczajnie: I don't recognize him after so many years. Czyli po wielu latach I don't recognize him. Nie rozpoznaję go. Ma to sens? I couldn't recognize her. Nie mogłem jej rozpoznać. She has changed. Ona się zmieniła. I don't recognize her anymore. Natomiast też jedną z możliwości słowa recognize jest uznawać kogoś. Na przykład they don't recognize the Pope. Czyli oni nie rozpoznają papieża? Nie. Jakiś na przykład odłam nie uznaje papieża. Albo they recognized the new king. Czyli oni jakby rozpoznali, uznali, można by tutaj też powiedzieć acknowledge, ale recognize będzie działać, czyli właśnie oni uznali nowego króla. Ma to sens? Tak, rozpoznali go, o, my cię rozpoznajemy, ty jesteś nowym królem. Recognize. Takie poboczne znaczenie. I na sam koniec coś, co chciałbym zrobić, tak w tym materiale i tak ogólnie do nauki angielskiego, to encourage. Takie encourage, ktoś być może tak bardziej na i by szedł, takie encourage, encourage, czyli zachęcać, tak zachęcać kogoś do czegoś. Na przykład weźmy jakieś zdanie. Parents should always encourage their children to explore new things. Czyli rodzice powinni zawsze encourage, zachęcać, tak, their children to explore new things, to learn new skills. I tam sobie możesz uzupełnić, co tylko zechcesz. Czy na przykład coś takiego, czym można zakończyć ten materiał. I'd like to encourage you to learn English. Chciałbym Cię zachęcić do nauki angielskiego. Dokładnie tak. Pozdrawiam Cię serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.